Od jakiegoś czasu zmagam się tutaj ze swoją anteną, taką zwykłą naziemną. Mimo że w linii prostej jest 12-13 km do Pałacu Kultury, to generalnie od jakiegoś czasu, nie wiem, od jakiegoś 4-5 miesięcy, totalnie nie jestem w stanie nic obejrzeć. W sensie wszystkie kanały są, że tak powiem, mocno no, niezbyt dobrej jakości, albo w ogóle nie da się ich oglądać, albo jak są, to właśnie w takich opcjach jak tu. Jak próbuję wyszukiwać generalnie od samego początku, od nowa tutaj możliwości, jakie kanały jestem w stanie znaleźć, to niestety jestem w stanie znaleźć tylko 16, zresztą to zobaczycie, zrobię reinstalację, Polska, antena, analogowe, nie tylko cyfrowe, no i uruchom i zobaczycie, że znajdziemy tylko i wyłącznie 16 cyfrowych i to są takie oczywiście, które no, kompletnie nie jestem w stanie oglądać, zresztą w ogóle nie oglądam telewizji zazwyczaj, jednak korzystam z YouTube'a i tam szukam informacji, ale czasami no, chciałoby się obejrzeć przynajmniej wiadomości, mówię o Polsacie, bo jeżeli chodzi o TVN i TVP, to mamy tam, że tak powiem, już cyfrowe aplikacje, dzięki którym można w telewizorze oglądać, a akurat z Polsatem jakoś tak sobie wymyślili, że nie dają możliwości oglądania za darmo tego kanału. Mówię o pierwszym Polsacie. Więc no, trzeba po prostu coś z tym zrobić, bo cały czas, jak widzicie, no, znajduję tylko jakieś kanały, które, tak jak mówię, nie dość, że są słabe, to jeszcze tak widzicie, siła sygnałów 0 albo jakość sygnału 0, więc tak to wygląda. Więc postanowiłem zakupić nową antenę i zamienić tą, która jest obecnie. Podejrzewam, że tutaj są jakieś zakłócenia od LTE albo od może 5G, nie mam pojęcia, ale tyle, co udało mi się ustalić. Temat generalnie znikających kanałów i możliwości jest od jakiegoś czasu, więc postanowiłem się tym zająć. Dobra, i co zamówiłem właśnie, zobaczcie. Zamówiłem Televesa model Ellipse. Dobra, rozmontujemy, patrzymy, jak ona jest duża, bo generalnie muszę się uporać tutaj z tym, żeby ją jeszcze przez dach włożyć. Przez małą tak naprawdę szparkę, która jest, żeby wejść na dach. Zobaczymy, czy to wejdzie, ale wydaje mi się, że wejdzie, bo ta antena nie jest jakaś strasznie duża. Jak widać, instrukcja obsługi, mamy zasilacz.
Cała jest z aluminium, więc generalnie nie powinno być problemu z jakąkolwiek korozją. Dobra, jest tutaj instrukcja. Zaraz ją poskładamy i zobaczymy po prostu, jak to będzie działać. Dobra, jak to wygląda? Tu wkłada się te dłuższe i potem dość mocno siłowo trzeba je po prostu w ten sposób położyć. Tu jest dużo prościej. Tu jak widzicie są dwie takie zaślepki, czy takie, nie wiem, rzeczy, które tu wkładamy sobie naszą następną część anteny i tu zamykamy i już jak widzicie to działa. I to samo z drugiej strony, a tutaj mamy do montażu motylki, więc rzeczywiście nie potrzeba kompletnie żadnych narzędzi. Wszystko można zrobić bez użycia jakichkolwiek narzędzi, więc to mi się podoba. Zamontuję już to na dachu. To tylko będę musiał jeszcze, a tutaj jest wszystko kompletnie bez żadnych narzędzi. Dobra, rozkładam, idę na dach i montuję całość już na dachu, bo tam będzie mi łatwiej przełożyć przez tą dziurę. No i jestem na dachu. Generalnie wszystko sobie, jak widzicie, połapałem tutaj na linkach, żeby nie było problemu, że mi gdzieś to uleci. Tu jeszcze mam małą saszetkę i w niej mogę sobie kilka narzędzi potrzebnych schować. Chodzi o to, żeby mi nic nie umknęło. I postanowiłem zamontować po prostu tą antenę już będąc na górze. Tak, ta idzie tutaj. Ta idzie tutaj. Tak jak teraz. A ta idzie tutaj. Okay.
No i to trzeba przełożyć gdzieś tutaj, powiedzmy. Tak chyba będzie najlepiej. Tak, dokładnie tak. A jak coś, to można na razie ściągnąć, żeby nie przeszkadzało. Zakładamy. Dobra, jest ok. Dobra. Dobra, mamy zamontowane. No i teraz musimy tylko użyć. No, fajnie zrobione, widzę. Dobra, najpierw zamontujemy, a potem będziemy obracać. No i najważniejsze, trzeba jakoś spróbować to ustawić zgodnie z kierunkiem. Mam tu dwie aplikacje, więc zaraz spróbujemy. Spróbujemy ustawić antenę. Musimy położyć mniej więcej tak. No i trochę trzeba posuwać, żeby można było Tu. Jeszcze za bardzo spiąłem. Dobra, teraz już chyba będzie można trochę to wracać. Jeszcze nie. Dobra, teraz będzie. Lekko się zapiera, więc spoko. No i jak widać, musimy tą antenę ustawić. No mniej więcej wychodzi, że tak. Że tu jest pajac kultury. No dobra, przykręcamy i zobaczymy, czy to wyszło. Myślę, że ona będzie na tyle mocna, że się uda to ogarnąć. Dobra, tutaj zabezpieczymy ładnie. Przydałby się miernik, który można byłoby sprawdzić właśnie, jak to wygląda. No i dobra, wygląda na to, że mamy maszynę, w sensie antenę zamontowaną. Tam gdzieś jest Pałac Kultury, więc no, wygląda na to, że jest w porządku. Dobra, schodzę na dół, idę do odbiornika i mam nadzieję, że te poniesione koszty i energia, którą tu włożyłem, to jest to. Więc schodzimy. Ok, na razie nie montowałem jeszcze dodatkowego zasilacza, więc zaraz zobaczymy po prostu, czy wyszukując, czy to coś pomogło. Czy na razie jest tylko i wyłącznie tak, jak było. Tam jest jakiś zasilacz oczywiście, ale zaraz zobaczymy, ile znajdzie teraz kanałów. Dobra, wchodzimy w ustawienia, kanały, instalacja, wyszukaj kanały, uruchom i pełną zrobimy. Antena, cyk. Wcześniej było 16, teraz już mamy 29, 47, nieźle.
Ale kaszę najpierw trzeba doprawić.
Dobra, mamy.
I teraz tę kaszę kasza musi się kleić, musi się mocno kleić, dlatego jaglana się do tego idealnie nadaje, bo się
Zobaczmy, jaka jest siła. 100% jakość sygnału i 100% siła. No, jestem pod wrażeniem, <laughs> że już minęły te problemy, które miałem wcześniej. Zobaczmy jeszcze Polsat.
Z wieku średniego, moi drogi. No. Ty, a to jest tak z ciekawości, no w ogóle ma auto, czy ma 18 lat? Co? No, twojej żony No młodsze, młodsze. A co ty masz takiego?
100%, ok. Dobra, TVN.
Kurczę, co tam, wiesz, jakie masz plany, co myślisz, co dalej?
Też 100%. Dobra. Zamontujemy ten, który jest w zestawie, wzmacniacz, żeby po prostu wykorzystać wszystkie funkcje tej anteny, ale już widzę, że jest nieźle. Dobra, idę montować. Wcześniej, jak widzicie, tutaj używałem takiego oto wzmacniacza do też oczywiście antenowego, ale zamontuję no ten oryginalny, skoro jest, no to czemu tego nie zrobić? Dobra. Ok, antena podłączona. Dodatkowo jeszcze włączyłem i podłączyłem zasilacz, który tam był dołączony, więc spróbuję sprawdzić po pierwsze, no jak wygląda, aczkolwiek wydaje mi się, że nie będzie lepiej, bo już było wcześniej 100%, jeżeli chodzi o jakość i siłę sygnału, więc raczej lepiej nie będzie. Ale spróbuję jeszcze raz wyszukać. Zobaczymy, ile teraz będzie naszych programów. No jak widać na poprzednim wzmacniaczu też miał 47 kanałów. Przejrzyjmy jeszcze, zobaczmy po prostu, jakie są to kanały. Żeby było widać jedynka, dwójka, trójka, w sensie Polsat, TVN, TV4, TV Puls, TVN7, Puls 2, Super Polsat, SK, TTV, Polo, Antena, Trwam, Stop Klatka, Focus, TV Polonia, Nauka, Dokument, Rozrywka, TVP Alfa, ABC, Kultura, Historia, Sport, World, Info, Kobieta, Belsat, Wydarzenia 24, Nowa TV, Republika i tak dalej, i tak dalej. Więc generalnie no widać duży skok jakościowy i ilościowy przede wszystkim. I na tym mi najbardziej zależało, bo tak jak mówię, od jakiegoś czasu naprawdę dość mocno się zmagałem po prostu z tym. Przestawiałem tą antenę w prawo, w lewo. Czasami były kanały 1, 2, a potem nagle znikły. Teraz od ostatnich, mówię, 4 miesięcy co najmniej w ogóle kompletnie żadnego kanału, tylko te jakieś, które widzieliście na początku filmu. Myślę, że warta zakupu, aczkolwiek podejrzewam, że jakieś takie tańsze też dałyby radę, no ale nie jestem w stanie przetestować wszystkich, poza tym to byłoby zbyt dużo czasu. Zainwestowałem, mam nadzieję, że zapomnę o tym temacie i już nigdy do niego nie wrócę. A tymczasem trzymajcie się, cześć! Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!